Skrzyżowanie ulic Leśna, Pusta, Kołłątaja zostanie zmodernizowane. Zarząd Dróg Miejskich poinformował, że trwają prace projektowe dotyczące przebudowy skrzyżowania właśnie tych ulic. Celem tej inwestycji ma być poprawa bezpieczeństwa oraz usprawnienie organizacji ruchu w tym rejonie miasta. W ramach prac opracowano dwie koncepcje projektowe. Pierwsza przewiduje budowę ronda, druga natomiast budowę wyniesionego skrzyżowania z pierwszeństwem dla ulicy Pustej i Leśnej. Kołłątaja miałaby być ulicą podporządkowaną. Zarząd Dróg Miejskich zwrócił się z prośbą do mieszkańców i wszystkich zainteresowanych o zapoznanie się z propozycjami oraz przekazanie opinii, sugestii lub uwag. Korespondencję można przesyłać pod adres mailowy sekretariat@zdm.pulawy.pl lub bezpośrednio na adres Zarządu Dróg Miejskich w Puławach przy ulicy Skowieszyńskiej 51. Na opinię autorzy projektów czekają do 1 sierpnia.
Dziurawy tłumik? Czas na wymianę oleju, klocków hamulcowych, a może pora na konserwację klimatyzacji. Tylko w Plus Oil przy ulicy Dęblińskiej 18 w Puławach kupisz i wymienisz oleje w doskonałej jakości i najlepszej cenie. W naszej ofercie szeroka gama tłumików najlepszych producentów do praktycznie wszystkich rodzajów aut. Plus Oil oferuje również szeroki wybór materiałów eksploatacyjnych, akcesoriów, a także kosmetyków samochodowych. Plus Oil to profesjonalna mechanika pojazdowa oraz serwis ogumienia i klimatyzacji. Zapraszamy od poniedziałku do piątku od 8 do 17, a w sobotę od 8 do 14. Plus Oil, Puławy, ulica Dęblińska 18, telefon 81 886 63 25. Plus Oil, twoje auto jest w rękach profesjonalistów.